W tym odcinku pokażemy, jak skopiować komplet numerów ID ze wszystkich kół i zaprogramować je w czujnikach One-Sensor. Pamiętaj, jeżeli skopiujesz numer ID do drugiego czujnika, to samochód będzie odbierał sygnały z obu czujników. W przypadku, gdy w jednym z nich sterownik wykryje zbyt niskie ciśnienie, to w pojeździe zapali się kontrolka ostrzegawcza, mimo że dany czujnik nie jest zainstalowany w żadnym z kół. Przejdź do funkcji Programuj czujnik. Wybierz markę, model i rocznik auta. Wybierz funkcję Kopiuj zestaw czujników. W niektórych pojazdach należy wybrać, z ilu czujników składa się system. Po kolei odczytaj czujniki z wszystkich kół, przykładając antenę urządzenia do opony obok zaworu i aktywuj odczyt zielonym przyciskiem. W urządzeniu zostały zapamiętane numery ID z wszystkich kół. Możesz rozpocząć programowanie czujników One-Sensor. Wybierz, który numer ID chcesz zaprogramować. Potwierdź przyciskiem OK. Połóż czujnik One-Sensor obok anteny urządzenia. Naciśnij zielony przycisk, aby rozpocząć programowanie czujnika. Po zakończeniu programowania wyświetli się numer ID, który został zaprogramowany w czujniku. Teraz możesz przejść do programowania kolejnego czujnika.